Cześć, jesteśmy teraz przed Sądem Okręgowym w Lublinie i to tutaj pastor Paweł Chojecki został skazany za słowa. I teraz wyjdziemy w miasto i będziemy pytać ludzi, czy za te słowa, które były przez niego wypowiadane, można rzeczywiście mieć proces karny i dostać wyrok. Jak pan sądzi, teraz zacytuję słowa, czy za powiedzenie takich słów prezydent Duda, żeby była jasność, nie chodzi o sam urząd, ale osobiście prezydent Duda jest strażnikiem interesów Moskwy i Berlina w Polsce. Jak pan uważa, czy za takie słowa grozi w Polsce wyrok i proces karny?
Nie.
Nie wiem, nie interesuję się polityką, ale myślę, że nie.
Nie, wydaje mi się, że nie powinno się.
Chyba nie.
Nie, broń Boże, no nie można, nie, nie, nie.
Mam nadzieję, że nie, bo to tylko słowa.
Tak.
Jak ktoś by brzydko mówił, no to kara powinna być.
A to są takie brzydkie słowa, czy nie?
No, chyba tak.
Człowiek, który mówi przeciwko prezydentowi? Dlaczego? Przecież jest wolność słowa. Każdy, szczególnie obywatel, ma prawo wypowiedzieć swoje zdanie na temat władzy, prawda? A skoro władza go nie słucha, tylko wsadza do więzienia, to kim my jesteśmy? Białorusią? Przepraszam?
No to zależy, czy to jest tam ubliżenie urzędowi. Tam na początku było to zaznaczenie, nie wiem, czy sąd by to przekonało, ale no pytanie, na ile można oddzielić urząd od samej osoby. Chociaż domyślam się, że tak, bo raczej no, w Polsce pod względem wolności słowa, no to nie jest zbyt dobrze.
Myślę, że może wyrok sądowy nie, ale no, trzeba raczej uważać na swoje słowa i no, brać odpowiedzialność za to, co się mówi. Jeżeli się w coś wierzy, no to oczywiście, że można powiedzieć, tylko że trzeba pamiętać, że można za to podnieść jakieś konsekwencje.
To oczywiście wszystko zależy od kontekstu, bo zupełnie nie znam sytuacji, ale i tak uważam, że sądzić kogoś za słowa to jest raczej nie okej.
Tak, ponieważ jest to ewidentny fałsz.
Ale i grozi za to proces, tak?
Tak, uważam, że tutaj <laughs> proces może to za daleko idące, ale kara grzywny, kara pieniężna powinna być. Głowa państwa, nasz prezydent, który nas reprezentuje. I posądzanie go o jakieś koneksje z Moskwą jest absolutnie nieuprawnione.
Prezydent od dawna powinien stanąć przed Trybunałem Stanu i zostać, nie mówiąc już o tym, że powinien zostać usunięty ze swojego urzędu, ponieważ dawno już nie reprezentuje interesów naszego kraju i Polaków jako obywateli po prostu jest tylko służalczą marionetką.
Sąd Okręgowy w Lublinie wydał taki wyrok, że skazał pastora Pawła Chojeckiego za między innymi właśnie te słowa na 8 miesięcy ograniczenia wolności i zapłatę kosztów procesu 21 tysięcy złotych. I jak sądzisz, czy to jest sprawiedliwy wyrok?
Jakkolwiek widziałem niektóre jego wypowiedzi i to, co robi, no niekoniecznie się zgadzam, ale mimo to jakby no, jestem za wolnością słowa i uważam, że nie powinno za to grozić na pewno więzienie.
I nie powiedziałabym, że jest sprawiedliwy. Wydaje mi się, że no, słowa są jakie są, ale nie uważam, że powinny być aż tak karane.
Znaczy powiem szczerze, no według mnie no każdy powinien móc powiedzieć coś, tak jak powiedziałam. No to, że nie wszyscy sprawiedliwie oceniają innych i to, co mówią, no to jest raczej nie jest nowe.
Proces karny tak, ale nie aż taka kara wymierzona. Powinno być zmniejszona kara powinna być.
A które konkretnie słowa w tym cytacie jakby sprawiają, że człowiekowi temu powinien grozić proces karny?
Znając nasz cudowny rząd, zapewne samo to, że wypowiedział się na temat naszego cudownego prezydenta, został oskarżony o naprawdę byle co i każdy, kto się wypowiada na temat naszego prezydenta inaczej niż, że kochamy PiS, wszyscy by zostali wtrąceni do więzienia prawdopodobnie.
Słyszałem tą sprawę i jestem bardzo oburzony tym. Zwłaszcza, że pochodzę z prawniczej rodziny, łamią nasze konstytucjonalne prawa jako obywateli.
Jeżeli pan Chojecki uważa się za takiego głosiciela prawd objawionych, to powinien jednak uważać na słowa, bo większość społeczeństwa polskiego jest jednak katolicka, prawda? I praktykująca. I ja bym tak nie obrażała. Nie obrażała ludzi, którzy chodzą do kościoła, najkrócej mówiąc. Wszak wyroki ferują sądy niezależne i niezawisłe, czyż nie?
Ale czy one rzeczywiście są niezależne i niezawisłe?
To nie do mnie ocena. Uważam, że są.
Być zlikwidowana. To natychmiast.
No. A czemu? A jakby pan powiedział czemu?
Pan się ode mnie odczepi.